Natomiast mnie bardzo zastanawia milczenie Zachodu i takie głosy, nie wiem na ile one są sprawdzalne, tego co się pisze w Stanach, że właśnie Polska jest, to już etap finlandyzacji i zero sprzeciwu gdzie indziej. Znaczy tam się nikt nie dziwi. Znaczy faktycznie jest mocny człowiek w Niemczech, słaby człowiek w Stanach, a my jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy. Z taką co robi agentura, no to widzieliśmy w tym filmie. Więc tutaj ja też bym nie był taki strasznie optymistyczny.
Agentura się dyscyplinuje, prawda? To widać, że to był taki efekt uboczny akcji z 10 kwietnia, zdyscyplinowanie agentury. Prawda? Na drugiej stronie Gazety Wyborczej tekst redaktora Michnika cyrylicą wydrukowany, tak żeby na pewno dotarło, tak żeby na pewno dotarło. No już reżyserzy starsi, szanowni koledzy, no wydawałoby się, że za wysługę lat już naprawdę nic nie muszą, ale okazuje się, że trzeba latać na cmentarze, palić znicze, prawda? Nie ma lekko, nie ma lekko i zgłaszają się, jeden przez drugiego się zgłaszają, ja, prawda, mnie, ja jeszcze się przydam, nie wysyłajcie mnie na wycieczkę do Smoleńska, bo jeszcze mogę, jeszcze mogę. Więc tu wewnętrznie zdrada w Warszawie oczywiście i to zdrada właśnie przed 10 kwietnia, przecież deklarowana. Pan kandydat na kandydata Sikorski w tej słynnej debacie pozbawionej jakiejkolwiek treści wypowiedział jedno zdanie ważne, zdanie prawdy, mianowicie wyjaśnił, w jakich wypadkach stosowałby weto jako prezydent Polski, oczywiście w odróżnieniu od tego złego, głupiego prezydenta, który tak nieprzytomnie wetuje ustawy na prawo i lewo. No więc powiedział pan Sikorski, wryłem to sobie w pamięć, że wetowałby ustawy, gdyby, cytuję, jakaś egzotyczna koalicja przyjęła ustawy antyeuropejskie. Tak? To jest horyzont myślenia polskiego męża stanu. Tak? Reprezentować interes oberpaństwa europejskiego wobec Polaczków, gdyby im przyszło do głowy coś tutaj, co to jest egzotyczna koalicja? No to tak się wyraża pan minister Sikorski o jakiejś potencjalnej większości sejmowej, prawda? To on nazywa egzotyczną koalicją. No więc w Warszawie zdrada. No a dlaczego mają, tak, dlaczego mają w Moskwie, czy w Berlinie, czy w Waszyngtonie, czy w Tel Awiwie, dlaczego mają być większymi polskimi państwowcami, większymi polskimi patriotami niż my tutaj w Warszawie jesteśmy zdolni? Tak? No, mnie się zdaje, że ten Zachód to nam bardzo tutaj wyraźny nadał komunikat.
Że nieobecność, spektakularna nieobecność, spektakularna tym bardziej, im bardziej wcześniej zapowiadana, anonsowana prezydenta Imperium Amerykańskiego Obamy, jego nieobecność w Krakowie, podkreślona tą grą w golfa, bo to przecież my na przykład, czy państwo wiecie, co teraz robi prezydent amerykański, co robił przed południem? Nie. Skoro zobaczyliśmy, że grał w golfa, to mieliśmy to zobaczyć, tak? Mieliśmy zobaczyć. Czemu mieliśmy zobaczyć? No pewnie oni kierują się szlachetnymi intencjami. Oni pewnie nie chcą popełnić błędów z poprzednich epok, kiedy to, jak im się zdaje, zostawili nam za dużo złudzeń. Tak? Tak mi się zdaje, że to jest taki komunikat, jesteście Polacy sami. Tak? Nadał taki komunikat także Watykan, nieobecność legata papieskiego, no, którego nie posądzam o jakieś złe intencje. Tak, ja tak odczytuję. Polacy jesteście sami, nie róbcie głupstw, które my mielibyśmy mieć na sumieniu. Tak, obawiam się, że to jest taki komunikat. Nie było nikogo z Zarenu. Nie było nikogo z Zarenu, a zatem sprawy polskie są sprawami wewnętrznymi osi Berlin-Moskwa z perspektywy Zachodu. Z perspektywy Zachodu nasze sprawy są już sprawami wewnętrznymi w ramach strategicznego sojuszu Moskwy i Berlina. I naprawdę niektórzy sobie tutaj, jak słyszę, poprawiają w Warszawie samopoczucie, mówią, że gdyby mieli do wyboru, to wolą ten zabór pruski od ruskiego. No ja jestem z Wrocławia i tam naprawdę widzę, że już cała elitka, pożal się Boże, obróciła się jak słoneczniki, prawda, za tym centrum imienia Willy Brandta, za tą fundacją Boscha, Adenauera, prawda? Gościliśmy tam we Wrocławiu na zjeździe niemcoznawców pana Bartoszewskiego, który opowiadał, no niestety konwencja spotkania nie przewidywała zadawania pytań, a on opowiadał o tym, jak całe życie właśnie wszystko świetnie robił. No to są straszni ludzie, no to są niepoprawni ludzie i też z tego taka nauczka, że jak się nie przebije tych wampirów osinowym kołkiem w porę, no to potem to będzie wstawać, prawda, i gadać. Ja na przykład jak patrzę na Wrocław, to ja nie wiem, czy tam, ja widzę tam we Wrocławiu, no tak roboczo zakładam, że najmniej pół tuzina różnych państw ma tam struktury silnie reprezentujące ich rację stanu, tylko właśnie nie bardzo widzę struktury państwa polskiego. Na gmach siedzibę Urzędu Marszałkowskiego we Wrocławiu wciągnięto niedawno nową flagę z herbem naszego dolnośląskiego województwa. Jak ta flaga wygląda, państwo może nie wiecie, to jest nasz tradycyjny, prastary orzeł Piastów Śląskich czarny na żółtym tle.
I na łamach Gazety Wyborczej wrocławskiej mutacji sporo druku poświęcono na tłumaczenie Polaczkom, że to właśnie taka tradycja i ten orzeł piastowski bardzo tradycyjny. No, tylko że jakby ktoś nie czytał tej gazety i przejezdny był, no to może mylnie wziąć tę flagę za flagę ościennego państwa. No i to niby nic, niby nic, niby to są wszystko właśnie jakieś fobie nacjonalistyczne. Otóż właśnie nie zauważymy. Otóż właśnie we Wrocławiu już nikt nie zauważy, bo we Wrocławiu państwo jesteście karmieni propagandą. W ostatnim numerze Newsweeka, zdaje się, na okładce wylądował prezydent naszego <laughs> miasteczka jako wzór elegancji, tak, w tej branży. To są wszystko wierutne kłamstwa. Wrocław wychodzi niniejszym z Rzeczypospolitej. Małymi kroczkami wychodzi z Rzeczypospolitej, a okupacyjna biurokracja warszawska ma to oczywiście za nic, a nawet dobrzy patrioci, wśród nich żoliborscy socjaliści, tak, nie zauważają tego problemu, nie odnotowują tego problemu, bo oni sobie tutaj myślą, najpierw odwojujemy państwo, a potem będziemy rozmawiać o tym, czy podatki za niskie, czy za wysokie, prawda? No, niestety na naszych oczach to się dzieje. Wrocław wymaszerowuje. Radni dolnośląscy jeżdżą na szkolenia do Saksonii, szybciej jedzie się pociągiem do Berlina niż do Warszawy, szybciej jedzie się do Szczecina z Wrocławia i z powrotem obwodnicą berlińską niż normalną drogą krajową. To się wszystko dzieje, tak? To się wszystko dzieje. Jeszcze raz powtórzę, że wrzucam tutaj te niemieckie wątki właśnie dla przywrócenia równowagi, bo myślę, że na wschodzie to na przykład między nami a Rosją jest państwo białoruskie. Jest państwo białoruskie, które jest, dalibóg, jedynym, było w ciągu ostatnich 20 lat było jedynym polem perspektywicznym do działania dla polskiej dyplomacji. Dlatego, że to jedyny kraj, który wbrew pozorom nie używa resentymentów antypolskich do wewnętrznej integracji codziennej, prawda? Tam nie ma UPA białoruskiego, nie ma litewskich kompleksów od Grunwaldu, nie ma czeskich, francuskich, prawda, i prawosławnych, i protestanckich zaszłości, jakie są między nami a Czechami. Białoruś, wielki kraj, nie za wiele ludzi i co? No i my robimy wobec Białorusi politykę, wydaje mi się, właśnie ruską, pruską, francuską, jaką jeszcze inną, ale nie polską, nie warszawską.